Już w najbliższą niedzielę, 28 stycznia, w Buskim Samorządowym Centrum Kultury podczas 32. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy Klub Honorowych Dawców Krwi Straż Życia zaprasza na kolejną akcję oddawania krwi. Rejestracja dawców odbywać będzie się między godziną 9 a 13.
Na wszystkie osoby, które tego dnia honorowo oddadzą krew, czekają nagrody w postaci różnorodnych voucherów o łącznej wartości około 4000 zł. Między innymi na darmowe rozliczenie PIT, naprawę samochodu, sprzęt elektroniczny, karnety na zajęcia sportowe, na siłownię, do studia Figura, na zegarki oraz rabat na okulary i wiele innych.
Podczas akcji krew będziemy zbierać dla Kamili Szczęśniak-Siedleckiej, która przebywa w buskim szpitalu i walczy z ciężką chorobą onkologiczną. Pomóż nam uzbierać jak największą ilość krwi. Zabierz ze sobą wszystkich swoich przyjaciół, znajomych i całą rodzinę. Zapraszamy.